Ale gdzie on jest? Chłopaki kończą E30. To to! No dobra, to zróbmy oględziny. Patrząc w świetle punktowym, dwa etapy minimum. Ale martwią mnie inne rzeczy. Mamy tutaj dużo wad lakierniczych i jeszcze przycierki. Drzwi w innym kolorze, błotnik i zderzak przytarty, maska też w innym kolorze, a do tego jaka mora, będzie trochę cięcia. Ale niestety mamy też i wady fabryczne. Ale zaraz, zaraz, mamy tutaj jeszcze wady lakiernicze. Tutaj zobaczcie, doszło do jakiejś reakcji między powłokami. Do tego brak przyczepności. Z tyłu natomiast mnóstwo wtrąceń, które byłyby jeszcze do wycięcia, ale na samym rancie widać, że to jest niedolakierowane. Zabawa z papierami, część do lakiernika. Dzwonię po Jurka z Kowaksa.
Jestem!
No muszę przyznać, że kawał dobrej roboty został zrobiony i w końcu mamy jakąś bazę pod konkretne matowanie i detailing, no bo te poprzednie wady kompletnie przeszkadzały nam, żeby zrobić z tego coś sensownego, ale co z tą maską, Jurek?
No, co ja ci powiem? Pewien lakierzyna był trochę zajęty podczas lakierowania.
No dobra, to powiedz mi coś o tym lakierzynie i powiedz, co tak naprawdę zostało zrobione, bo te poprzednie wady lakiernicze ja omówiłem, co prawda to nie są stricte, chociaż no tak naprawdę te wady, które tu były, zdarzają się też na normalnych samochodach, prawda? Jeżeli ktoś mocno to spartoli.
Dokładnie. Przeciwnik bardzo trudny, ponieważ cały element jest wykonany z kompozytu, jakim jest plastik, tak? I jest ten akurat <laughs> model jest totalnie niecertyfikowany, nie ma żadnych norm. Tak naprawdę używając chociażby tutaj zmywacza silikonowego, czy gdzieś garażowo, jakbyśmy używali benzyny ekstrakcyjnej, czy jakiegoś innego preparatu do odtłuszczenia, już mieliśmy reakcję na tym plastiku, on już zaczął robić się śliski, widać było, że reagował, więc każdy ten lakier, który był tutaj położony, on już miał na tym poziomie plastik, lakier, reakcję.
Czyli był problem z przyczepnością.
Totalny problem z przyczepnością, co byś nie położył, jakikolwiek izolator, to się ważyło. Rozwiązaniem było tylko i wyłącznie ściągnąć cały ten stary materiał. On oczywiście był położony gdzieś w kraju daleko azjatyckim, technologią jakąś przemysłową, więc i było go mało, bez zastosowania jakichkolwiek tutaj podkładów z zwiększających przyczepność na plastiku.
Ściągałeś ten lakier chemicznie, czy szlifowałeś wszystko?
Właśnie z racji tego, że nawet na zmywaczach była ta reakcja delikatna, musieliśmy wszystko ściągnąć, ile się dało mechanicznie i dopiero potem pieczołowicie ściągać to do końca w tych najtrudniejszych dostępnością zakamarkach chemicznie.
Mhm.
No, ogrom pracy, na szczęście użyliśmy do tego też naszej małej, niezastąpionej maszynki kwadraciaka tak zwanego, więc wszystkie te miejsca trudno dostępne było o wiele łatwiej wyszlifować, usunąć stary materiał, aniżeli jeżeli moglibyśmy robić to tylko i wyłącznie ręcznie.
Kwadraciaka. A jakimi papierami przygotowałeś samą powierzchnię?
Papierami, jakie przygotowywałem, to było zdejmowanie mocno ściernymi, czyli Maxfill, MaxCut, u nas kowaksowym, tak, a powłoki na podkładzie przygotowanie pod bazę, było oczywiście szlifowanie do równa Maxfilmem, na to wyrównanie poszedł Azilex.
Mhm. Azilex, okej. I jakiej gradacji?
Gradacje, powiem Ci szczerze, będą gdzieś na przebitkach.
Okej.
<laughs> Na pewno 400 szła na podkład i później Azilex 400 pod samą bazę.
Mhm. Mhm.
Przeszlif, który robiliśmy na lakierze bezbarwnym, ponieważ mamy tutaj nietypowy lakier, w lakierze bezbarwnym dodaliśmy delikatne flakesy w odcieniu niebieskim, więc fajnie to nam się błyszczy i iskrzy pod wpływem słoneczka i sztucznego oświetlenia.
Widać.
Trzeba było to wszystko przematowić, tu użyliśmy ręcznie papieru Azilexa 1200 plus maszynowo Azilex 800.
Okej.
I to wystarczyło nam, żeby położyć później grafiki. Technologicznie grafika powinna być przykryta również lakierem bezbarwnym, wyszlifowana jeszcze raz na wszystkich nierównościach i położony drugi raz bezbarwny.
Tak.
Tutaj zastosowaliśmy tylko położenie grafiki plus lakier bezbarwny na raz. Stąd też widoczne tutaj bez przeszlifowania kolejnego, z pokryciem kolejnym lakierem bezbarwnym.
Czy w sensie bez przeszlifowania, tak? I stąd tutaj ten lekki rancik taki.
Tak, widzimy na rantach one, mimo że lakier był z grafiki nakładany aerografem, więc ta warstwa była stosunkowo cienka i tak widać delikatne załamania po konturze, plus te takie ala wtrącenia, które widzisz tutaj na wynikające
Mhm. Tak,
z wypruszenia delikatnego tej bazy, tak?
na tym
Po prostu bardzo niskie ciśnienie zostało zastosowane w aerografie I stąd delikatnie to ziarenko nam się w niektórych miejscach postawiło i to widnieje.
Postawiłem.
Jakby jeżeli byśmy to przeszlifowali, położyli jeszcze raz bezbarwny, to by w 100% zniknęło.
Dobra, a czy to ziarno będziemy mogli bez problemu sobie przyciąć?
Zaraz się okaże, mamy na to sposoby. Mam nadzieję, że i tym razem się uda.
Dobra. Czyli dzisiaj zajmiemy się wtrąceniami, takimi typowymi śmieciami i tym podniesionym ziarnem, czyli jest to efekt zbyt niskiego ciśnienia podczas lakierowania.
Tak, jest to dokładnie.
Tak możemy.
Jest to taki problem, z którym się gdzieś możemy spotkać i też jesteśmy w stanie właśnie tą wadę tego spiętrzenia się lakieru bezbarwnego usunąć, żeby nie było to widoczne dla oka.
Jasne. A śmieci, no to wiadomo, nigdy nie unikniemy tak w 100%. Tak naprawdę teraz nawet auta fabryczne, jak widzimy, to 2-3 śmieci na elemencie czasami zdarzają.
I to już jest dobrze.
To już jest dobrze, ale robiliśmy jakiś czas temu BMK trójkę i właśnie na jednym elemencie 3 śmieci, nie?
<laughs> To już jest dobry wynik.
Masakra. Dobra, powiedz mi jeszcze jeden temat, no bo mamy tutaj zrobioną pewną morkę, no bo fabrycznie samochody są lakierowane tak, że mamy tą morkę. Ja tylko dodam dla przypomnienia, że mora jest po to, że jak mamy te góry, doliny, góry, to jeżeli ta powierzchnia lakieru nam się rysuje, to najpierw się rysują tylko te góry, czyli te szczyty i przez to te rysy są troszeczkę mniej widoczne, więc ten efekt zmatowienia lakieru jest mniejszy. To jest kwestia takiego trochę oszustwa. Jeżeli my to wszystko wyrównamy, no to niestety ta rysa jest po całości, zmatowienie po całości, łatwiej jest porysować, wymatowić powierzchnię, tak możemy to ogólnie ująć. No i tak, mamy tutaj tą morkę, chcemy wyciąć te śmieci, ale nie chcemy jakby tej morki za bardzo wypłaszczać, czyli jak ja to mówię, zrobić takiego lotniska w tych miejscach, tak?
Nie chcemy na całości zrobić, aczkolwiek w tych miejscach, gdzie mamy załamania, musimy użyć papieru, który nam będzie ścinał równo całą powierzchnię, ponieważ jeżeli byśmy użyli papierów, które będą się dostosowywać, one nam cały efekt wizualny przeniosą niżej. My zbierzemy tą warstwę lakieru, ale i tak będzie to widoczne, tak? Bo my po prostu zejdziemy na poziom delikatnie niżej na warstwie samego lakieru bezbarwnego, więc chcąc nie chcąc to miejsce, gdzie będziemy mieć te takie defekty, my musimy je zrobić na tak zwane kolano.
Okej, ale będziemy pracować na jak najmniejszej powierzchni, żeby to nie było za duże.
Na jak najmniejszej powierzchni, żeby nie było dużo za duże. Dokładnie.
To co? Chyba zabieramy się do pracy?
Zabieramy się, ja dodam tylko jedną rzecz, że mora w samochodach obecnie jest wręcz wymagana, ponieważ sama jakość tłoczeń blacharskich jest na powiedzmy różnym poziomie i dzięki zastosowaniu mory optycznie gubimy te wszystkie, wszystkie nierówności. Jeżeli ładnie zrobimy, wyliżemy ten lakier na kolanko, wszystkie te dołki później są o wiele bardziej widoczne
Dokładnie, to jest kolejny temat. I jak patrzycie tak wtedy na ten lakier, to wszystko widać.
pod kątem w szczególności i wtedy bardzo łatwo ocenić jakość wykonanej usługi, tak? A są serwisy, gdzie robi się naprawdę tip-top i ta powierzchnia jest idealnie równa.
Z racji tego, że mamy parę wtrąceń na masce i żeby ich nie szukać mocno, bo dwa defekty, które zawsze mogą się podczas lakierowania pojawiać, to dołek i coś, co nam wpadło. Coś, co nam wpadło, będzie zawsze wystające, dołek będzie dołeczkiem i teraz od nas zależy, czy chcemy wypełnić lakierem bezbarwny ten dołek i przyszlifować go i dopiero usuwać ten efekt, czy też zostawiamy, no bo wiemy, żeby to usunąć przez samo szlifowanie, musimy ściągnąć tyle materiału, żeby dojść do jego najniższego punktu. To jest czasami niebezpieczne, bo nie wiemy, w którym momencie osiągniemy poziom samej bazy i już wtedy cała robota i tak będzie stracona.
Tak jest. A od czego te dołeczki? A od czego te dołeczki mogą się tworzyć?
Dołeczki mogą z różnych powodów powstać. Głównym powodem są wszystkie części oleiste, które gdzieś tam nam fruwają w powietrzu. Mogą by to być silikony z jakiegoś plaka na przykład, bo ktoś nam ładnie sobie plakuje obok, ewentualnie ktoś gotuje jakiś obiadek i to się unosi, nawet z perfum, czasami dodatki te oleiste też potrafią się unieść i osiąść podczas lakierowania.
O, okej. Jasne. A wystające, wiadomo, śmieci z powietrza, tak?
Śmieci z powietrza, ze wszystkiego.
I żeby to wszystko uwidocznić, tak?
Żeby się nie zastanawiać, czy mamy dołek, czy mamy górkę, czy cokolwiek, mały taki tip, zakładamy sobie wysokiej gradacji papier, my akurat wykorzystamy sobie Baflexa 3000, oczywiście miękka przekładka, niezastąpiony kwadraciak, przematujemy sobie delikatnie, liźniemy, zobaczycie, jaki jest efekt na samej masce.
Wjeżdżaj tą trójką, Jurku. No i teraz widać wszystkie niedoskonałości, widać te śmieci, a w jednym miejscu mamy też ten dołek, o którym mówiłeś.
Dokładnie, tam gdzie jest śmieć, zwróćcie uwagę, wystaje pypeć i jest taka otoczka charakterystyczna, tam gdzie jest tylko i wyłącznie dziurka, tam jest dołek i tutaj już musimy podjąć decyzję, czy tniemy mocno, mamy materiału, czy ewentualnie wypełniamy. Nie ma gdzie się co się zastanawiać, wiemy dokładnie, w którym miejscu jest defekt, usuwamy defekt, polerujemy i do domu.
Śmieci możemy wyciąć maszynowo i do tego jest potrzebna mini szlifierka oscylacyjna. Dodam, że jest tutaj tylko i wyłącznie ruch oscylacyjny. Dosyć twarda przekładka i papier Tolecut, czyli twardy na folii o gradacji 1500, żeby dobrze wyciąć wszystkie śmieci. Opcja druga, zrobienie ręcznie. I tutaj potrzebujemy tolekatów, ale już kwadratowych, też na folii. Kostka bardzo twarda i robimy 1500, a później poprawka 2000.
Dokładnie. Najłatwiejsza kombinacja. Dodam tylko, że maszyna się nazywa touch-up tak zwany. Przekładka ma górę stosunkowo twardą, żebyśmy wycinali równo powierzchnię, ale jest ona na piankowej podstawie. Przez to nie wgryzie nam się od razu, nie zdeformuje tego lakieru bezbarwnego. Oczywiście jak długo przytrzymamy, może takie zjawisko nastąpić, ale to nas zasekuruje do tego, żeby mieć jakiś zapas i wycinać to dość precyzyjnie.
Jurku, zauważyłem, że tak jak i ja lubisz pracować częścią tej kostki, nie całą. Chodzi o to, żeby na jak najmniejszej powierzchni jednak zebrać tą morę, tak?
Dokładnie.
Chcemy ją oszczędzać.
Teoretycznie powinniśmy pracować samym środkiem, tak?
Mhm.
Oczywiście nie mówimy tutaj o jakichś przypadkach, że przy krawędzi pracujemy, wtedy trzeba rzeczywiście bardzo blisko się tej kosteczki trzymać.
Tak.
Ale to jak już masz wyczucie i to doświadczenie, a wiemy, że ty już masz, tak, można pracować troszeczkę mniejszą częścią, żeby nie rozprowadzać za bardzo zdejmowania tej mory z tej powierzchni.
Tak. Ja lubiłem nawet sobie dociąć, przepraszam, i przykleić na tą część, ale żeby jak najbardziej punktowo pracować.
Dokładnie, można, tutaj różne są warianty, to wszystko zależy tylko i wyłącznie od operatora.
Powiedz mi coś na temat tego wtrącenia, bo tutaj została pewna pozostałość, tak jakbyś, nie wiem, część jego została.
Tak, ty fajnie spostrzegłeś i powiedziałeś, że wyrwało nam się.
Tak.
Nie ma tutaj wyrwania, tak jak przejdziesz sobie palcem, nie czuć żadnej dziury.
No tak, jest gładko.
Jest to problem niestety wynikający z tego, że wtrącenie, które tutaj nam wpadło, to jest jakiś odłamek starego lakieru, pozostały na być może przewodzie pneumatycznym, być może gdzieś jakieś zawirowanie z filtrów sufitowych. Coś spadło, coś co jest stare i ma po prostu szarą barwę samą z siebie, bo to jest ulepek różnych lakierów. To nam wpadło w lakier bezbarwny i my teraz tą górę ścięliśmy, ale niestety przecięliśmy tak naprawdę to wtrącenie na pół.
Okej.
I ono pokazało swoją szarość.
Okej.
Ja bym to zostawił, ponieważ jedyną metodą na usunięcie tego jest teraz szlifowanie tak daleko lakieru bezbarwnego, aż totalnie nie wytniemy tego wtrącenia.
Czyli musimy dojść do podstawy.
Do samej podstawy tego wtrącenia. Czy ona nie jest już w bazie i mamy 100% pewności, że przetniemy się do bazy, usuwając ten defekt? Tego nie wiemy. Ja bym nie ryzykował, zostawiam to na tym etapie. Po wypolerowaniu nie powinno się to rzucać w oczy.
Jasne. Wszystko jasne. Zanim przejdziemy do załagodzenia rysy po tych agresywnych papierach, które wykorzystaliśmy do wycięcia śmieci, zajmiemy się tym rantem wokół napisu. No i tutaj też musimy wykorzystać agresywny papier, czyli 1500, ale yellow, ze względu na to, że on też jest na folii i jest bardzo sztywny, prawda?
Dokładnie. Chodzi o to, żeby on nam równo od samej góry zbierał całą powierzchnię, żeby nie formował się tak, jak jest ta struktura powierzchni obrabianej. Tylko tniemy to, co wystaje, żeby jak najmniej ingerować we wszystko, co jest niżej.
Do tego przekładka
Do tego przekładkę my zastosujemy na naszego kwadraciaka przekładkę pod Azilexa. Ona jest również na gąbce, ale na tyle sztywna, jeżeli chodzi o sam rzep, że utrzyma nam tą równość wycinania. Postaramy się pojechać tylko po samym napisie, żeby nie rozprowadzać całej tej powierzchni golenia na tak zwane kolano.
Żeby nie ścinać tej mory.
Żeby zachować jak najwięcej fabrycznej mory. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Jeżeli efekt wizualny nie będzie satysfakcjonujący, oczywiście możemy to rozciągnąć większą powierzchnią.
I tutaj jest zrobione już połowa napisu, czyli KO. Widać, że to wszystko się zrównało, natomiast dalej widzimy, że jest jeszcze to przełamanie, które nie jest wymatowane i to właśnie nam psuje ten efekt, więc teraz kontynuujemy dalej, żeby dociąć resztę.
Zgadza się, jest to bardzo fajne do zauważenia dzięki technologii pracy na sucho. Wystarczy przetrzeć tylko mikrofibrą urobek, nawet podczas pracy już jest to widoczne, czy jeszcze zostały nam jakieś dołki do wyprowadzenia, czy też nie. W technologii na wodę niestety mamy wszystko mokre, wszystko się zlewa, musimy przetrzeć, odczekać, aż odparuje.
Teraz zajmiemy się redukcją rysy po wycinaniu śmieci i w tym celu zastosujemy oczywiście kwadraciaka, miękka przekładka baflexowa, czyli i miękka sama gąbka i sam rzep, żeby płynąć jakby z falą, z morą, żeby już jej nie usuwać. No i do tego Ty stosujesz papier 2,5 tysiąca, Baflex.
Dokładnie.
Ja natomiast często używam papieru 2000, no bo po tym 2000 też jakby nie mam problemu, żeby wyciągnąć, wypolerować tą powierzchnię.
Zgadza się. Na pewno szybciej nam wyjdzie, jeżeli chodzi o wypolerowanie po 2,5, aczkolwiek różnice nie są na tyle widoczne między 2 a 2,5. 2 na pewno Ci szybciej wytnie tą, wyobli tą rysę po 1500 na samej górze. Ja korzystam z 2,5, bo mi łatwiej polerować, to jesteś specjalistą w polerowaniu, więc nie masz z tym najmniejszych problemów.
A ty od matowania specjalistą. Dobra, ale powiedzmy jeszcze o tym, że przejście od razu na Baflexa 3000 może nie być dobrym rozwiązaniem ze względu na to, że będziemy musieli pracować dużo dłużej i ciężej będzie nam zatrzeć tą rysę po 1500 yellow, czy też 2000 Toleka, tak? Bo ręcznie zrobiliśmy 1500 i 2000 poprawiliśmy.
Tak, po Tolekacie już ta różnica będzie mniejsza, ale po 1500 samym Yellowce 3000 już to jest duży przeskok. Oczywiście jesteśmy w stanie to wypracować, ale musimy to już bardziej kontrolować. Tutaj zastosowaliśmy takie przejście bardzo bezpieczne między jednym a drugim. Oczywiście jakbyśmy zrobili to Baflexem 2000, a potem 3000, to już by było mega książkowo.
Ograniczyliśmy to do dwóch papierów, to też jest skrócenie czasu. Myślę, że efekt będzie ok.
Ale tutaj macie wiele możliwości i możecie zawsze pokombinować pod dany lakier. I tutaj chciałem zwrócić na jeszcze jedną rzecz uwagę. Jeżeli chodzi o kwadraciaka, możemy perfekcyjnie dojechać sobie do rantów. Generalnie w tym przypadku my nie skupialiśmy się na usuwaniu mory, dlatego ta jedna część, którą robił Jurek, została no, taka przerwa powiedzmy na te 2-3 mm do rantu i to jest wystarczające. Ja natomiast obok zrobiłem na tak zwanego kozaczka, czyli do samego rantu. Generalnie można tak zrobić kwadraciakiem i robimy to, jeżeli chcemy usuwać morę na zero, ale z drugiej strony musimy mieć też pewność, kto lakierował to auto i że mamy dosyć sporo lakieru. Ja to zrobiłem po prostu tak, żeby Wam to pokazać. I aha, bo tutaj jakby nie usuwamy mory, więc teoretycznie nie powinienem tego robić, bo też później nakład czasu, jaki musimy włożyć w wypolerowanie tak wymatowanego rantu, jest dwu, nawet trzykrotnie większy niż zostawiając sobie te kilka milimetrów.
Dlatego ja zostawiłem delikatny zapas. Pamiętajmy tylko, że na każdym rancie tego lakieru jest najmniej, a najbardziej on wystaje, więc prawdopodobieństwo przecięcia się, jeżeli chodzi o szlifowanie, a nawet polerowanie, jest o wiele większe tutaj w tym miejscu niż na tej powierzchni parę milimetrów niżej.
Jurek poleciał po maszyny, nie miałem jeszcze okazji pracować ich maszynami. No i pasty też. Past nawet nie zdążyłem zanotować, że już są pasty Kovaxa, także to będzie pierwsze użycie, zobaczymy. Oczywiście pamiętajcie, że żadnej opinii po takim pierwszym użyciu, bo pasty trzeba przerobić dużo, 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 dużo. Na początku spójrzmy na bok maski, który w ogóle nie był matowany. Ta mora jest bardzo duża. Powoli przechodzimy do środka, w tej dolnej części, gdzie użyliśmy tylko papieru Baflex 2500. Troszkę tej mory oczywiście zniwelowaliśmy, ale zobaczcie, że nadal zostało jej bardzo dużo. Idąc do góry w stronę napisu Kovax, jesteśmy na wysokości KO i tutaj przypominam Wam, że wykorzystaliśmy papier Yellow 1500, czyli sztywny papier i mówiliśmy Wam o tym, że usuniemy tu sporo mory. Tak też się stało, ta mora została usunięta, ale z drugiej strony na przybliżeniu zobaczycie, że nie ma w ogóle tego rantu od tego napisu. I znowu przechodzimy jeszcze wyżej, gdzie mamy ten czarny okrąg. I tutaj Tego okręgu nie ruszaliśmy 1500, zrobiliśmy tylko Baflexem, więc ten rant automatycznie nam został. Nie pozbyliśmy się tej wady, no ale z drugiej strony zobaczcie, że została nam też większa mora. Matowanie, matowanie, jak ja to lubię. Ale czas już na podsumowanie. No, pokazaliśmy Wam, jak usunąć wszystkie wtrącenia, czyli już wiecie, jak to zrobić za pomocą maszynki, bądź też ręcznie, jeżeli nie macie takiej maszynki. Pamiętajcie tylko, żeby pracować na jak najmniejszej powierzchni, no bo jednak do wycinania śmieci wykorzystujemy sztywne papiery na folii, tolekaty, które tą morę nam usuwają. Widzieliście też, że yellow jako sztywny papier też usuwa nam tą morę. Udało się super usunąć ten ślad przejścia przy napisach, no ale niestety kosztem usunięcia mory, więc musimy mieć tego świadomość. Bardziej chodziło nam o to, żeby uświadomić Wam, który papier do czego służy. No i z kolejnej strony Baflex, który jest miękkim papierem na lateksie, on tą morę nam utrzymuje i to też zostało tutaj pokazane, chociaż na tym konkretnym egzemplarzu mam wrażenie, że i tak jak na użycie Baflexa 2,5 tysiąca, to ta mora schodzi nam dosyć szybko.
Zgadza się. Pamiętajmy o tym, że to są chemoutwardzalne lakiery. To nie są termoutwardzalne tak twarde, jak fabryka lakieruje. Dodatkowo mieliśmy warstwę lakieru bezbarwnego wylanego na drugi bezbarwny, więc to też nam wyrównało jeszcze bardziej całą tą powierzchnię, więc ta mora, która ewentualnie tutaj się delikatnie pojawiła, ona była stosunkowo na pewno mniejsza niż to, co mamy na fabrycznych samochodach. Jest nam o wiele szybciej i łatwiej ją w tym momencie tu stąd zebrać.
No właśnie, i nawet ten Baflex 2,5 tysiąca na miękkiej przekładce, szczególnie w miejscach, gdzie dłużej pracowałem, czy Jurek, widać, że tej mory usuwał coraz to więcej. Dlatego papiery to jedno, przekładka druga sprawa, trzecia sprawa to jest czas pracy i czwarty temat, no to już sam lakier, tak jak Ty powiedziałeś.
Dokładnie. Musimy zawsze zastosować daną technologię pod konkretny przypadek.
Z doświadczenia powiem, że zdarzało mi się użyć papieru Azilex, czyli to jest taki Baflex tylko 1500, czyli ten na lateksie miękki, który teoretycznie nie usuwa mory, ale z racji gradacji 1500 no, potrafi dużo usunąć tej mory. A mimo wszystko miałem przypadki lakierów, gdzie on mi idealnie minimalizował tą morę po lakierowaniu i dopasowywał do oryginału. Także zawsze musicie zaczynać próby od tych najdelikatniejszych papierów, jeżeli chcecie zachować tą morę, tak? Zaczynamy od trójki, 2,5, 2, 1500. Kochani, ja w ogóle dziękuję Jurku za kolejny fantastyczny materiał. Mam nadzieję, że Wy dowiedzieliście się bardzo dużo. Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, piszcie w komentarzach, zarówno ja będę tam odpisywał, Jurek?
Jak najbardziej.
Jak najbardziej tak. A jeżeli chcecie jeszcze więcej materiałów z Jurkiem dotyczących matowania, no bo nie wyobrażam sobie robić o matowaniu sam. Już tak jakoś się przyzwyczaiłem, żeby nagrywać razem z Jurkiem, że myślę, że o matowaniu będziemy robić razem. Wpisujcie hashtag, jaki hashtag?
Rzeczy niemożliwe wykonujemy od ręki.
O nie, to będzie za długo.
<laughs>
<laughs> Wpisujcie hashtag matowanie lakieru, a my wtedy przygotujemy więcej materiałów.
Bomba.
Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Do następnego.